Teatrzyk Emmy.
Teatrzyk Emmy.
Węgry.
Węgry.
Witajcie, dzieciaki! Dziś opowiem wam o bardzo długiej rzece. Nazywa się Dunaj. Płynie przez kraj, który nazywa się Węgry.
Węgry.
W tej sztuce wezmą udział król Franc, królewscy mędrcy i dwaj wędrowni grajkowie. Zacznijmy.
Zacznijmy.
Dawno, dawno temu w kraju zwanym Węgrami nad brzegiem rzeki Dunaj stał wielki niebieski pałac. W tym pałacu mieszkał król Franc.
Aha! Szybko, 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 szybko.
Każdego ranka król Franc schodził na brzeg Dunaju, patrzył na rzekę i śpiewał jej serenadę.
O Dunaju, Dunaju, jesteś tak piękny dziś rano. Tak czystą masz wodę, że śpiewam o tobie z miłością.
Kiedy kończył śpiewać serenadę, brał królewski puchar, napełniał go smaczną wodą z rzeki i pił, sącząc ją aż do ostatniej kropli.
O Dunaju, Dunaju, twa woda jest tak czysta i smaczna.
Kiedy się napił, król wracał do pałacu, by zająć się ważnymi królewskimi sprawami. Pewnego ranka król Franc obudził się i zszedł nad rzekę, jak to miał codziennie w zwyczaju. Ku swojemu zdumieniu zobaczył, że wody Dunaju stały się brązowe i mętne.
Ojejku, ojejku, mój uroczy Dunaju, cóżeż ci się stało? Toż to straszne!
Natychmiast przywołał mędrców z całego królestwa, by odkryli, jak się to mogło stać. Mędrcy spojrzeli na mętną wodę bardzo uważnie i zaczęli sprawdzać wszystko, co tylko mogli.
Ciekawe, wiesz?
Tak, bardzo ciekawe.
Aż w końcu oznajmili.
Wygląda, że strasznie silny deszcz padał w bardzo dalekim kraju, w którym Dunaj ma swoje źródło. Deszczowa woda zmieniła ziemię w muł. A muł spłynął do rzeki, zmieniając jej kolor na brązowy.
Król słuchał bardzo przejęty, aż w końcu zapytał.
Kiedy mój piękny Dunaj z powrotem stanie się modry?
Tego nie wiemy. To może potrwać.
Król bardzo się zmartwił i kazał ogłosić, że
Uwaga, uwaga! Komukolwiek uda się przywrócić wodzie w Dunaju błękitną barwę, dostanie ode mnie niezwykłą nagrodę. Obdarzę go połową królestwa.
z całego królestwa przybywali ludzie, by przywrócić Dunajowi niebieski kolor. Ale nikt nie dał rady i wody Dunaju pozostały mętne i brązowe. Król Franc stracił już nadzieję i zaczął płakać. Nagle pojawiło się dwóch wędrownych muzyków.
Wasza wysokość, prosimy, byś nie płakał. Sprawimy, że Dunaj znów będzie niebieski.
Jak to zrobicie?
Posłuchaj i popatrz.
Hej, to działa! Nie przerywajcie, proszę! Hurra! Dunaj znów jest błękitny!
I od tego dnia Dunaj pozostał czysty i modry. No cóż, to już wszystko na dziś. Pewnie zastanawiacie się, czy to prawdziwa historia. Może tak, a może nie.
Pa, pa!
O. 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 D. O. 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 No, no, no. D. Wow. D.
Ha, ha, ha.
O.
Kiku, kiku, kiku.
O. No, da, no, do. Da, na, nu, ni. No, no. Da, da, ni, do. Da. Bye bye.
Tuli odkrywa świat. Skrzynka na listy. Cześć, Tuli. Dokąd idziesz? Co to jest? Tuli, myślisz, że to jest drzewo? Masz rację, Tuli. Drzewo nie ma drzwi. Nie, to nie jest drzewo. Masz pomysł, co to może być? Myślisz, że to może być dom? Kto mieszka w tym domu? Jak się dowiedzieć, czyj to jest dom? Co to jest? List? Och, to jest domek dla listów, czyli skrzynka na listy. Znalazłaś skrzynkę na listy. Tuli, ktoś wysłał do ciebie pocztówkę. Miłego dnia, Tuli. Do widzenia. Wersja polska na zlecenie Baby TV, Studio Sonika. Tekst polski Aleksandra Dobrowolska. Opowiadała Mirosława Niemczyk.
Masz ochotę pobawić się z nami? Wejdź na naszą stronę babytv.com, tam się spotkamy. Patrzcie, to ja! Jestem na placu zabaw. Razem odkryjemy niesamowity świat kształtów. Zajrzyj! Zapraszamy do zabawy na babytv.com.